Andrzej Kramarczyk, trener kadry olimpijskiej w kategorii BMX, a zarazem prezes jednego z najlepszych klubów kolarskich w Polsce, Aquila Wadowice, może być zadowolony ze swoich zawodników. W zespole ma wielu medalistów Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. W ramach kampanii promocyjnej podopieczni pana Andrzeja w czwartek 9 kwietnia dosłownie wjechali do wadowickiego magistratu. Zawodnikom, jak widać, niestraszne były schody. W sekretariacie spotkali się z burmistrzem Mateuszem Klinowskim.
Tu jest cała reprezentacja Polski w olimpijskiej dyscyplinie BMX. Dziś po cywilnemu przyjechali z Rybnika spotkanie. Wszyscy reprezentują klub Lotto Aquila Wadowice. Tutaj jest drużyna, która zdobyła klubowe Mistrzostwo Polski w trialu, a tamci, że tak powiem, po cywilnemu zdobyli Mistrzostwo Polski, tam 20 parę klubów jest. I na pamiątkę tego wszystkiego, że w Wadowicach sport jest, dostaliśmy Puchar Telewizji Polskiej dla najlepszego klubu w Małopolsce. To, żeby pan wiedział i żeby sobie pan postawił na biurku, że taki klub w Wadowicach jest, który ma 9 tytułów Mistrza Polski. Ja przedstawię, tu jest Marika Kudra, ona zdobyła Mistrzostwo Polski w kategorii najmłodszej, ta jest mistrzynią Polski, 11 na Mistrzostwach Świata, tu Wadowiczan, piąty w Mistrzostwo, Jacek jest mistrzem Polski młodzików, ten zdobył brązowy medal, ale w trialu rowerowym, Michał Zubek, Bukowina Tatrzańska, wielokrotny mistrz Polski, dwukrotny mistrz Polski w BMX-ach, tu gwiazda, wicemistrz Europy w zjazdach i fourcrossie, kolega Dondela, tutaj Biadacz Kamil w najmłodszej kategorii, tutaj po kontuzji wraca nam Jakub Marcin, też był mistrzem Polski. Oni też hamulcami jeżdżą, proszę zobaczyć, tu jest rower taki, no ale niech pan zobaczy, to jest najwyższa jakość, o rower 8 kg waży, klub ma takich rowerów parę, z Kembaru.
Ale nie macie siodełek.
No tutaj Filip wielokrotnie był wicemistrzem świata we Włoszech, w Hiszpanii był wicemistrzem świata, we Włoszech był wicemistrzem Europy. Kolega też był w drużynie, która zdobyła srebrny medal, wielokrotny mistrz Polski. Ten mieszka w Nowym Targu, tata kiedyś w reprezentacji Polski w hokeja grał i strzelał bramki, a Jacek Jarząbek wielokrotny mistrzem Polski. Także myślę, że tutaj mamy tutaj całą gamę jeszcze pucharów, ale Pójdziemy gdzieś sobie w jakieś ustronę, zaprosimy dziennikarzy. No i Tomek, sędzia międzynarodowy, wielokrotny mistrz.
No i trener kadry jeszcze.
Trener kadry, teraz się okazało, mogę tutaj powiedzieć oficjalnie, przez ministra sportu został powołany na trenera kadry trialu, a ja jestem trenerem kadry olimpijskiej.
No właśnie.
Wszystko w rodzinie, ale w BMX-ach.
Ale jestem cały czas. Słuchajcie, zrobię sobie zdjęcie z wami, ale z moim rowerem też.
No to Oni tutaj specjalnie z Wałbrzycha poprzyjeżdżali. Patrzcie tutaj, no, jedni się schylą trochę, idźcie dziewczyny do przodu.
Właśnie, chodźcie do przodu.
Po tej krótkiej wizycie był czas, by na płycie wadowickiego rynku zademonstrować swoje umiejętności.
Panie Andrzeju, najstarsi górale pamiętają czasów, gdy na tym rynku wystąpili pana podopieczni.
No dokładnie tak. No kiedyś 8 lat temu zdarzyły się tutaj zawody. Być może kiedyś wrócimy do Wadowic. Oczywiście do tego są potrzebne środki, gdyby zrobić imprezę międzynarodową, no ale jak tutaj widzimy, turyści patrzą, co się dzieje, jest to jakieś zainteresowanie. Dzisiaj przyjechało z nami tutaj do Wadowic 9 indywidualnych mistrzów Polski. Są tu medaliści mistrzostw świata, mistrzostw Europy, wielokrotni reprezentanci Polscy. Mogę powiedzieć jedno, że przekazaliśmy panu burmistrzowi, żeby pamiętał, że sport kształtuje charaktery młodych ludzi. Klub zdobył 2 tytuły klubowego mistrza Polski w konkurencji trialu i w olimpijskiej dyscyplinie BMX. Uprawiamy 4 konkurencje. Jest tutaj kolega, który był wicemistrzem Europy w fourcrossie, to czwórkami jazda, są zawodnicy z downhillu. Klub został uznany przez Telewizję Polską za najlepszy klub kolarski w Małopolsce, a jest 87 klubów.
Mówił pan przed kilku bodajże laty, że nazwa Aquila Wadowice, że ten człon Wadowice zniknie z nazwy klubowej. Czy pan podtrzymuje to, czy zmienia pan zdanie?
Znaczy, bez względu na to, co w Wadowicach dziać się będzie, chyba Wadowice zostaną, ponieważ jak jesteśmy gdzieś na jakichś obcych kontynentach, no jeździmy po świecie, to Wadowice są lepiej kojarzone jakby z inną. No nie przeprowadzę się do Krakowa, mieszkam tu niedaleko w Stryszowie. W Stryszowie się wszystko zaczęło 30 lat temu. Od tego czasu zdobyliśmy 34 medale Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Były takie lata dla Polskiego Związku Kolarskiego, że tylko myśmy zdobywali medale. Teraz jakby wraca do normy. Tutaj pan przewodniczący Komisji Sejmowej, pan Raś, zainteresował się tą sprawą, że trial został jakoś po macoszemu potraktowany. Powołano trenera kadry narodowej, no i wszystko w rodzinie zostało. Dzisiaj Powiedziałem zawodnika.
Bo trenerem został?
Tomek Kramarczyk, 25-krotny mistrz Polski. Natomiast ja jestem trenerem kadry olimpijskiej w wyścigach BMX, także do ile sił i zdrowia mi starczy, będę to prowadził. Mamy tu chłopaków z BMX-ów, rewelacyjnie jeżdżą.
To są mieszkańcy tutaj naszej gminy między innymi, ale mówię o BMX.
Nie, oni reprezentują. Jest część z Wadowic, natomiast dużo jest chłopaków i z Rybnika, ale oni godnie noszą, jak pan redaktor widzi, herb Wadowic, nie wstydzą się tych Wadowic, promują Wadowice. Wadowice znane są z działań świętego Jana Pawła II, natomiast papież Jan Paweł II był wspaniałym sportowcem, jeździł na rowerach i my kontynuujemy tą drugą jakby stronę działania świętego Jana Pawła II, czyli sport.
BMX to tory. Tory niezbyt skomplikowane, niezbyt drogie, ale jednak muszą być.
Tak, no jest mankamentem, że nie mamy tych torów. Być może na obrzeżu zbiornika powstanie taki tor, bo całe takie centrum rowerowe, tutaj nam władze obiecują coś takiego. W sejmiku byłem u wicemarszałka pana Zegzdy, który mówi, że mogą się znaleźć na to pieniądze. Minister sportu też obiecał mi, że może być to dofinansowane. Być może coś takiego powstanie. Tutaj dzięki jednemu z ojców powstanie taki tor mini BMX-owy w Kleczy. Już mamy ziemię. Pan burmistrz też deklaruje się, że coś tutaj będzie. Myślę, że będziemy trzymać na słowo. Niektórzy obiecywali, nic z tego nie wyszło. Kiedyś miał powstać tor w Andrychowie. No nie powstał, szkoda. Skateparki są fajne, które powstają, ale to jest niebezpieczne. Sam pan redaktor wie. Jakoś ta młodzież tam przychodzi taka troszkę, nikogo nie obrażając, ale niezdyscyplinowana. Poza tym jest to bardzo kontruzjogenne. Tor BMX-owy jest dużo tańszy, a gdyby zrobić tor o parametrach olimpijskich, to startuje w Lidze Europy około 3000 zawodników.
I jaki jest koszt budowy takiego mini toru BMX?
Około 20 tysięcy kosztuje taki mini tor BMX-owy, a taki duży z rampami to pewnie tyle co Orlik albo może coś więcej, bo to już muszą być standardy, wymogi. Jak coś robić, to robić coś takiego, żebyśmy mogli tu przeprowadzić na przykład eliminację Ligi Europy. Wtedy 2 czy 3 tysiące zawodników przyjeżdża. Teraz był tutaj mój zawodnik na takiej Lidze Europy, to przyjechali na Ligę Europy Amerykanie, Japończycy. No, konkurencja jest duża, to będzie na trzeciej olimpiadzie. Polacy gonią. Trudno będzie dogonić bez torów.
Pana podopieczni są w drodze na zawody.
Znaczy wyjeżdżamy dzisiaj, część wyjeżdża dzisiaj do Pardubic, tam są zawody C1, czyli takie z wyższej rangi. Mamy tutaj kolegę, który jest mistrzem Polski w kategorii elita. Mamy właściwie wszystkich mistrzów Polski tutaj mamy z BMX-u i mamy też wszystkich mistrzów oprócz Rafała, który gdzieś pracuje w Chinach na wysokościach. Wszystkich tutaj mamy.
I zawodniczki również.
Zawodniczki też mamy, Marikę i Faustynę. Jedna świetnie jeździ, Marika jeździ świetnie w BMX-ach, pokonuje wiele starsze od siebie zawodniczki, natomiast Faustyna to jest nasza nadzieja w trialu, Faustyna Wołek, bo potrzebna jest nam dziewczyna do drużyny.
A będziemy startować w Mistrzostwach Świata w Andorze i w Mistrzostwach Europy. Mówię o trialu rowerowym.
A z nami Szymon Biadacz, mistrz nas mistrz BMX.
Dobry.
Niech pan powie może krótko swoim rówieśnikom, odrobinę młodszym kolegom, na czym polega BMX, jaki to jest do tego potrzebny, niezbędny do tego jest sprzęt.
To tak, no do BMX-u właściwie potrzebny nam jest rower, no i miejsce do uprawiania tego sportu, czyli jakiś tor. Tor się składa ze startu, czyli jakaś górka startowa, no i później zazwyczaj trzy zakręty i między nimi multy po prostu, jakieś skoki, no i tak wygląda BMX Racing. Ściga się 8 zawodników, no i kto pierwszy na mecie, ten wygrywa, no proste.
Mówi pan muldy, jakaś skarpa, czyli można trenować w zasadzie prawie wszędzie.
No wystarczy trochę chęci, trochę właściwie pola wolnego, zrobić tor i to właściwie można bez problemu trenować.
Przydrożny rów też pomoże?
No, nie do końca może.
Pana ostatnie osiągnięcia i plany na najbliższe miesiące?
No, ostatnie osiągnięcie takie najważniejsze to Mistrzostwo Polski 2014 roku, które też wygrałem Mistrzostwa Polski w 2013 roku. Byłem też kilka razy na podium w Czechach, co bardzo mnie cieszy. No i w tym sezonie chciałbym to powtórzyć, no i startować też na arenie takiej międzynarodowej, czyli jakieś Mistrzostwa Europy, Puchar Europy.
Sport rowerowy wydaje się być zabawą dla niezbyt grzecznych dziewcząt. To prawda czy nie?
Nieprawda, no czemu dla niegrzecznych? Grzecznych.
No bo wymaga jednak jakiejś takiej sobie żyłki, nie wiem, przygody, awanturnictwa, walki.
Na zawodach tak, ale w życiu codziennym nie. Można na zawodach uwolnić wtedy tą agresję i wtedy pokazać ją.
Jeździcie w kategorii czy jakiej? Ty jeździsz młodziczka.
W młodziczkach, tak.
I ty się specjalizujesz?
BMX Racing, tak. Jeżdżę po Czechach, po Polsce, na różne zawody, jakie tylko się da.
Twoje ostatnie osiągnięcia?
No to Mistrzostwo Polski w Nowej Soli i w Czechach miałam trzecie miejsce w finale C.
Mieszkasz na stałe gdzie?
W Paszkówce.
Sport potrzebuje wiele czasu, bo to są treningi, zawody. Jak godzisz sport z obowiązkami szkolnymi?
Tak, po szkole od razu jak przychodzę, to jem obiad i pierwsze zawsze nauka i potem trening. Dobre mam w miarę oceny i staram to się pogodzić trening i nauka. Wszystko.
W jaki sposób ty sobie radzisz z tym pogodzeniem obowiązków? Bo przecież jesteś już odrobinę starsza i startujesz no, też w innej konkurencji, prawda?
Tak, ja jeżdżę w trialu rowerowym i nie powiem, że ciężko jest to pogodzić, ale jakoś daję rady. Mój dzień jest, można powiedzieć, cały czas taki sam, każdy dzień jest taki sam. Trening minimum 2 godziny, przerwa i godzina przynajmniej jeszcze.
Każdego dnia?
Każdego dnia staram się, chyba że pogoda za bardzo nie dopisuje, no to wtedy jakaś wspinaczka czy coś, jeśli mam możliwość dojechać, wysiłkowy. Ale radzę sobie, oceny też są pozytywne, więc...
Jak reagują nauczyciele, dyrekcja waszych szkół na to, że wiele czasu spędzacie no w sumie poza swoimi szkołami, poza swoimi miejscowościami?
No jedni nauczyciele tam, że nauka, ale jestem uczennicą, która sobie radzi, więc nawet cieszą się i dyrekcja jest zadowolona, wspiera, więc...
Chodzisz do szkoły gdzie?
Zakrzów imienia Witolda Rotmistrza Pileckiego, gimnazjum.
A mieszkasz?
Ja w Stryszowie.
Jesteście mistrzyniami swojej kategorii wiekowej, swojej dyscypliny. Wasze ostatnie najpoważniejsze sukcesy?
To właśnie tak jak mówiłam, po Czechach jeżdżę i tam się staram trenować i już z chłopakami też muszę tam jeździć, więc zajmuję takie w tych finałach te czwarte, trzecie miejsca.
To już za chłopakami.
Tak, już z chłopakami już coraz więcej trenuję i widać tego efekty. No i teraz zaczyna się sezon i zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie o olimpiadzie.
O czym marzysz?
Zająć pierwsze miejsce na olimpiadzie.
A igrzyska kiedy będą? Za parę dobrych lat.
Tak.
Ja chyba dopiero pojadę w 2018 roku.
No to wcale nie tak długo.
Tak, niedługo, ale...
A twoje ostatnie osiągnięcia?
Moje ostatnie no to 11. Miejsce w Mistrzostwach Świata w kategorii kobiet. Ze względu na to, że jest mało dziewczyn, to jeżdżę już ze starszymi albo z chłopakami. No mam też Mistrzostwo Polski w trialu.
Lubisz się ścigać z chłopakami?
Tak, bo jak wygram z nimi, to czuję taką właśnie satysfakcję nad nimi i że to faktycznie nie jest tak, że chłopcy zawsze są silniejsi od dziewczyn.
A przed chwilą mówiłaś, że to nie jest sport dla niegrzecznych dziewczyn. Dla niegrzecznych dziewczyn, prawda?
Nie wiem już, jak to powiedzieć sama.